Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niedziela, pamiątka zmartwychwstania i piękne zdanie na dzisiaj. Ja jestem bramą. Brama jest miejscem, przez które wchodzimy, przez które wychodzimy, która coś łączy, do czegoś wprowadza i z czegoś wyprowadza. To jest w pewnym sensie symbol każdej z was i każdego z nas. Jezus również sobie e, przypisuje tą symbolikę. Być bramą to być odpowiedzialnym za to, kogo wprowadzam do swojego życia, ale też być odpowiedzialnym za to, kogo wyprowadzam ze swojego życia. I zobaczcie, że wszyscy przez całe życie kogoś do czegoś wprowadzamy i kogoś z czegoś wyprowadzamy. Potrafimy wprowadzać kogoś w piękny świat. Świat miłości, sprawiedliwości, prawdy, szacunku, zaufania. Ale też potrafimy, potrafimy wprowadzać w świat kłamstwa, złości, nienawiści, braku miłości, braku sprawiedliwości. Pomyślmy dzisiaj o tym. Jesteśmy bramą, tak jak Jezus, i wprowadzamy ludzi w pewien świat, a już w sposób szczególny tych, którzy są w nas wpatrzeni jak w autorytety, którzy chłoną nasze słowa, chłoną nasze gesty, czasami nas, nas naśladują, inspirujemy ich. To jest ważne, żeby dzisiaj sobie to pytanie postawić, jakimi bramami jesteśmy, do jakiego świata wprowadzamy albo z jakiego świata staramy się kogoś wyprowadzić. A z drugiej strony, niech będzie to też dzień wielkiej wdzięczności wobec Boga za to, że pokazał nam niesamowitą bramę. Bramę, którą jest On sam, dobry pasterz, który zawsze wprowadza nas w świat miłości, świat przebaczenia, miłosierdzia, dobra. Świat, w którym każda z was i każdy z nas jest naprawdę dla Boga kimś bardzo ważnym i wyjątkowym, jedynym, niepowtarzalnym. Niesamowita brama i niesamowity pasterz. Kiedy w ogóle mówi się o pasterzu, to yy, bardzo mi się podoba to sformułowanie, którego kiedyś użył Ojciec Święty Franciszek, żeby księża pachnieli owcami. Jeżeli użyjemy tej symboliki, to żebyśmy my pachnieli wami. O co tu chodzi? Chodzi o to, żebyśmy byli zainteresowani waszym życiem i waszymi sprawami, a przede wszystkim tą najważniejszą sprawą. Tym, żebyśmy my sami i wy mogli dojść do nieba.
Ale trzeba przesunąć to na wszystkie, wszystkie możliwe relacje i więzi, które tworzymy. Żebyśmy byli bramami, tymi, które prowadzą do nieba. Byli pasterzami, którzy, którzy pachną tak jak ci, którzy są im zadani. Czyli tymi pasterzami, którzy, którzy interesują się. Mężczyźni, ale i kobiety. No, pasterkami bardziej. I takiego pięknego pasterzowania i bycia bramą, bycia otwartym z całego serca sobie i wam życzę. Miłej niedzieli, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.